Zapraszam do zaobserwowania mojego Instagrama, gdzie w sobotę rano pojawi się mój kupon na najbliższą galę K S W. Link do konta w opisie. W filmie przedstawionych zostało dziesięć zakontraktowanych walk w K S W, które ostatecznie z różnych względów się nie odbyły. Numer dziesięć. Marcin Wrzosek kontra Daniel Torres. Zawodnik trenujący w Łodzi po porażce z Saladinem Parnasem został zestawiony na K S W czterdzieści siedem z Danielem Torresem, który powracał po przegranej z Romanem Szymańskim. Brazylijczyk ostatecznie z powodu kontuzji wycofał się z pojedynku i zastąpił go Krzysztof Klaczek, który został przez Marcina wypunktowany. Od tamtej pory Wrzosek przegrał dwie walki w kategorii lekkiej bliskimi decyzjami z Normanem Parkiem i Borysem Mańkowskim. Torres natomiast wygrał trzykrotnie z Filipem Peiciem, Maxem Kogą oraz w ostatnim występie sensacyjnie znokautował Saladina Parnasa, zdobywając pas mistrzowski. Numer dziewięć. Łukasz Jurkowski kontra Szymon Kołecki. Po zwycięstwie byłego ciężarowca z Damianem Janikowskim w internecie rzucono propozycję Jurasa jako kandydata na kolejnego rywala dla Szymona. Kibice podeszli do tego pomysłu bardzo entuzjastycznie, w związku z czym K S W postanowiło zorganizować tę walkę na gali z numerem pięćdziesiąt cztery. Na kilkanaście godzin przed oficjalnym ogłoszeniem pojedynku Juras postanowił wycofać się z walki z powodu kontuzji kręgosłupa. Kołecki nie był zadowolony z takiego obrotu spraw i z tak późnego poinformowania przez Łukasza o rezygnacji z występu, co wyraźnie słychać było w wywiadach udzielanych przez olimpijczyka. Panowie zostali zestawieni ponownie na gali K S W pięćdziesiąt pięć. Tym razem Kołecki doznał kontuzji. Od tamtego czasu Juras nie stoczył żadnej walki, natomiast Szymon raz zwyciężył z Zawadą. Łukasz po wygranej ciężarowca z Martinem napisał na mediach społecznościowych, że aktualnie byłby prawdopodobnie krokiem wstecz dla Kołeckiego, bowiem on sam dwukrotnie przegrał z Zawadą. Nie wykluczył jednak, że w przyszłości zmierzy się z olimpijczykiem. Numer osiem. Iwan Erslan kontra Przemysław Mysiala. Chorwat po zwycięskim debiucie w K S W z Darwinem Rodriguezem miał stoczyć na K S W pięćdziesiąt trzy pojedynek z ostatnim pretendentem do pasa mistrzowskiego, Przemysławem Mysialą. Erslan jednak zrezygnował z występu, ponieważ doznał kontuzji i miał go zastąpić Stjepan Bekawacz. Finalnie cała gala została odwołana z powodu pandemii. Mysiala od tamtego czasu stoczył jeden wygrany pojedynek ze wspomnianym Bekawaczem, natomiast Erslan przegrał w pojedynku o pas z Tomaszem Narkunem. Numer siedem. Norman Parke kontra Marian Ziółkowski. Polak po zwycięstwach z Grzegorzem Szulakowskim i Gracjanem Szadzińskim dostał walkę o tymczasowe mistrzostwo z będącym wówczas po trzech wygranych w organizacji Normanem Parkiem.
Pojedynek, który miał odbyć się na K S W pięćdziesiąt, finalnie nie doszedł do skutku, ponieważ Marian doznał kontuzji i zastąpił go Marcin Wrzosek, który poległ z Irlandczykiem niejednogłośną decyzją. Norman w kolejnym starciu zmierzył się po raz trzeci z powracającym do startów prawowitym mistrzem Gamrotem, z którym przegrał. Ziółkowski natomiast po wyleczeniu kontuzji również podjął wspomnianego Gamrota i także przegrał. Po oddaniu tytułu przez Mateusza i odejściu do U F C o zwakowany pas zawalczył Marian z Romanem Szymańskim. Zawodnik z Warszawy znokautował rywala w czwartej rundzie. Numer sześć. Phil De Fries kontra Damian Grabowski. Zawodnik z Opola przebojem wdarł się do K S W. Na gali z numerem czterdzieści dziewięć odprawił w drugiej rundzie byłego mistrza Karola Bedorfa. Zwycięstwo to dało mu walkę o pas z Philem De Friesem na K S W pięćdziesiąt. Miesiąc przed galą Polak doznał kontuzji i musiał wycofać się z walki. Zastąpił go Luis Enrique, którego Anglik wypunktował, broniąc tytuł po raz trzeci. Od tamtej pory Grabowski nie wszedł ani razu do klatki, mimo że dostawał od organizacji propozycje walk. W jednym z wywiadów padła informacja, że Damian czeka na galę z publicznością oraz że nie chce walk z Polakami. De Fries natomiast od tamtego czasu obronił po raz kolejny pas, pokonując Michała Kitę. Numer pięć. Roman Szymański kontra Mateusz Legierski. Mistrz organizacji Oktagon w zeszłym roku podpisał kontrakt z K S W. Po ogłoszeniu tego angażu Roman Szymański wyraził w mediach chęć walki w nim. Właściciele postanowili zestawić zawodników na K S W pięćdziesiąt trzy, jednak Legierski ostatecznie z powodu kontuzji wycofał się z walki i wszedł za niego Filip Page, którego Roman pokonał w trzeciej rundzie. W kolejnym występie Szymański przegrał w walce o pas z Marianem Ziółkowskim. Legierski natomiast od tamtego czasu zwyciężył niejednogłośną decyzją z Francisco Barrio. Na najbliższej gali K S W pięćdziesiąt dziewięć miał zakontraktowaną walkę z Łukaszem Rajewskim, z której wypadł. Numer cztery. Mariusz Pudzianowski kontra Quentin Domingos. Były strongman po zwycięstwie z Erko Junem miał skrzyżować rękawice z nowym nabytkiem organizacji K S W Quentinem Domingosem. Polak jednak musiał wycofać się z pojedynku, ponieważ doznał kontuzji. Ostatecznie cała gala nie odbyła się z powodu pandemii. Domingos od tamtego czasu stoczył w K S W jeden pojedynek, przegrał z Izu Ugonohem na K S W pięćdziesiąt cztery. Pudzian natomiast ma zakontraktowane starcie z Bombardierem na najbliższej gali K S W z numerem pięćdziesiąt dziewięć. Numer trzy. Patryk Kincl kontra Roberto Soldic i Patryk Kincl kontra Michał Materla. Od podpisania przez Czecha kontraktu z K S W do jego debiutu minęło sporo czasu. W pierwszym pojedynku miał zmierzyć się z Soldiciem o pas. Kincl jednak wypadł z powodu kontuzji i zastąpił go Michał Pietrzak, którego Chorwat wypunktował. W drugim występie Czech został zestawiony z Michałem Materlą. Tym razem galę odwołano z powodu pandemii. Zawodnik ostatecznie zadebiutował na K S W pięćdziesiąt siedem, nokautując w pierwszej rundzie Tomasza Drwala.
Numer dwa. Mateusz Gamrot kontra Szamil Musajew. Gamrot w swoim ostatnim występie w K S W miał stoczyć głośny pojedynek z również niepokonanym Szamilem Musajewem. Rosjanin ostatecznie wypadł z walki z powodu kontuzji i zastąpił go inny uczestnik gali, Marian Ziółkowski, którego Mateusz wypunktował i odszedł do U F C. Musajew natomiast od tamtej pory stoczył jeden pojedynek, zwyciężył z niepokonanym Urosem Jurisiciem w kategorii półśredniej. Warto dodać, że po zakończonym starciu pomiędzy oboma zawodnikami oraz ich narożnikami doszło do rękoczynów, za które zostali ukarani finansowo. Numer jeden. Marian Ziółkowski kontra Maciej Kazieczko. Ziółkowski po wyleczeniu kontuzji, której nabawił się przed niedoszłym starciem o tymczasowy pas z Parkiem, został zestawiony na K S W pięćdziesiąt cztery z będącym na fali trzech zwycięstw w organizacji, aspirującym od dawna do pasa Maciejem Kazieczko. Na tej samej gali Gamrot miał bronić mistrzowski pas w starciu z Szamilem Musajewem. Rosjanin jednak wypadł z pojedynku z powodu kontuzji, wobec czego postanowiono przesunąć Ziółkowskiego do starcia z Mateuszem. Marian przegrał przez decyzję. Kazieczko natomiast dostał innego rywala, Carlo Caputa, którego pokonał w trzeciej rundzie. Według nieoficjalnych informacji pojawiających się w ostatnich godzinach, panowie zawalczą ze sobą na jednej z kolejnych gal K S W. Pierwsza część filmu została stworzona półtora roku temu na początku założenia kanału. Jeśli jesteś nią zainteresowany, zapraszam do obejrzenia. Link umieszczam w opisie.
Jeżeli filmik Ci się spodobał, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi produkcjami.